Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Wiesz, Leszku, a gdybyśmy dzisiaj zaczęli tak troszkę inaczej i tak spróbowali się zastanowić najpierw, <laughs> kim z zawodu jest Pan Bóg? Co byś obstawiał?
Panem Bogiem.
No Panem Bogiem, tak, to tak w ogóle, ale to jest taka, tak jak poczytamy Pismo Święte, to on się nam najpierw jawi jako architekt i budowniczy, tak, bo stwarza świat, urządza wszystko tam, no to i architekt taki i zewnątrz, i architekt wnętrz, i w ogóle. Tak, jest trochę Pan Bóg też kucharzem, bo jak idą przez pustynię, to ich żywi, to nie najlepszym jest kucharzem. Manna i przepiórki, no to umówmy się, to nie są jakieś gwiazdki tam Michelin czy Magda Gessler, ale nie jest źle, z głodu nie umrą. Kim jeszcze jest Pan Bóg? Na pewno jest ogrodnikiem, zakłada winnicę, pozwala obsiać zboża, ale wiesz, Pan Bóg ma jeszcze jeden zawód, oprócz tego, że jest także lekarzem, uzdrowicielem i w ogóle to zawód detektywa. Zaraz po tym, jak Kain zabija Abla, Pan Bóg zaczyna przeprowadzać dochodzenie, śledztwo. No, dlaczego Abel zginął? Pyta Kaina, gdzie jest twój brat? Zaczyna rozpytywać. Ja specjalnie mówię o tym detektywizmie Pana Boga, dlatego że dzisiejsza Ewangelia to jest też taka opowieść detektywistyczna. Mamy trzech, znaczy trzech, w Ewangelii nie wiemy, ilu ich było, to nasza tradycja ze względu na trojakość darów, że było złoto, kadzidło i mirra, to my też tradycyjnie mówimy, że pewnie ich było trzech tych magów, tych mędrców, nawet ich ochrzciliśmy, a dokładnie według tradycji to święty Tomasz Apostoł miał ochrzcić tych magów tam na wschodzie i nawet ich wyświęcić na kapłanów, ale oni przychodzą i zachowują się jak rasowi detektywi. Oni czegoś, kogoś szukają. Przychodzą i rozpytują. Oni są dobrymi detektywami, dlatego że najpierw idą i pytają w tłumie, anonimowo, czy coś słyszeliście, że urodził się Mesjasz, że urodził się jakiś król tutaj. W końcu te pytania doprowadzają ich na sam dwór Heroda. No i Herod, trzeba przyznać, jest kiepskim detektywem, bo ja na jego miejscu to bym nie prosił, żeby wrócili i powiedzieli, gdzie znaleźli dziecię, tylko bym wysłał jakichś szpiegów za nimi, żeby zaprowadzili. No ale nie każdy jest dobrym detektywem. To jest ciekawe, że te ich detektywistyczne poszukiwania inspirowane są martwą materią, bo jakąś gwiazdę zobaczyli. To oprócz tego tych skłonności detektywistycznych widać u nich jakąś wielką wiarę. Z początku nawet moglibyśmy ich posądzić o naiwność, bo któż z nas, widząc jakąś gwiazdę, poszedłby przez pół świata. Oni idą, jak chce tradycja, z południa Półwyspu Arabskiego, więc tam idą przynajmniej ze 2000 kilometrów, może nawet więcej, zależy, którędy tam szli. Tylko dlatego, że zobaczyli gwiazdę i uwierzyli, że ona oznacza kogoś, człowieka. I teraz go szukają, rozpytują. No powiedz sam, czy to nie jest ciekawe? My chyba każdy z nas ma w sobie troszkę taką żyłkę detektywistyczną. Właściwie Żyć to znaczy także poszukiwać, a już chyba w szczególności trzeba by było powiedzieć o szczególnym szukaniu. Słyszymy o poszukiwaczach złota, poszukiwaczach skarbu. Człowiek zazwyczaj nie szuka, tam powiedzmy, byle czego, no chyba że akurat zgubiliśmy jakiś tam kluczyk mały, czy breloczek do kluczy, albo gdzieś jedna rękawiczka czy skarpetka nam się zapodziała, ale zazwyczaj poszukujemy tego, co najcenniejsze. Spróbujmy to jakoś połączyć i znaleźć jakiś wspólny klucz do rozwiązania także tej dzisiejszej Ewangelii. Porozmawiajmy o poszukiwaniu, o tym, co najcenniejsze, o tym najcenniejszym chyba darze, jaki dzisiaj się pojawia w tej Ewangelii, czyli o szukaniu i o złocie. Porozmawiajmy.
Tak, Jacku, rzeczywiście wolno nam postrzegać całe dzieje rodzaju ludzkiego jako swoistą powieść detektywistyczną. Tak. Rzeczywiście człowiek od zarania dziejów szuka. Szuka to, co dla niego ważne, to, co mniej ważne. Potem się przekonuje, że to, co uważał za ważne, już takie ważne nie jest i zaczyna szukać czegoś ważniejszego. No rzeczywiście wspomniałeś o złocie, to ono ma swoją historię poszukiwań. Rzeczywiście ten kruszec był jednym z najcenniejszych przedmiotów, które człowiek za wszelką cenę chciał znaleźć, czy odkryć, czy w jakiś sposób sobie przyswoić. No właśnie, poszukiwani filozofowie szukali złotego środka, złotej reguły, takiej reguły, która by wskazywała jakieś środkowe postępowanie pomiędzy skrajnościami. Szukali filozofowie kamienia filozoficznego, czyli kruszcu, który by im pozwolił rozeznać się w najgłębszych tajemnicach wszechświata. Wiemy, że były takie szczególnie skoncentrowane poszukiwania złota, gorączka złota, która prowadziła do przeróżnych ekscesów, do morderstw, do tortur, do zabijania się wzajemnego. Co jakiś czas ludzi ogarniała na pewnych terenach taka gorączka złota. No oczywiście mamy też taką mityczną postać, która była straszliwie chciwa na złoto. No i bogowie obdarzyli tę postać nie wiadomo czy przekleństwem, czy błogosławieństwem, chyba raczej przekleństwem, jak się okazało. To był król Midas słynny. Dzięki temu darowi bogów, czegokolwiek się dotknął, zamieniało się w złoto i umarł z głodu, bo się dotknął chleba, zamienił się w złoto. Dotknął się jakiegokolwiek pokarmu, napoju, to wszystko się zamieniało w złoto. No właśnie, ten Midas z oślimi uszami. No cóż, rzeczywiście mamy To ukierunkowanie na poszukiwanie złota. Bardzo często się tutaj ostatnio pojawia w naszych rozmowach taki pisarz angielski, konwertyta na katolicyzm, Chesterton. Otóż jest on autorem również, oprócz wielu innych form literackich, spuścizna literacka jego jest ogromna, potężna, nie wiadomo, czy ktokolwiek jest w stanie ją przeczytać, ale jest on również autorem powieści, opowiadań właściwie o księdzu Brownie, księdzu detektywie. My wiemy, że później powstawały różne próby naśladowania tego detektywistycznego kapłana stworzonego przez Chestertona. Mamy taki serial Detektyw w sutannie angielski, mamy porucznika Columbo, to też jest wzorowane na księdzu Brownie. Mamy też Herkulesa Poirot, to również detektyw tak wzorowany. No i mamy oczywiście naszego swojskiego ojca Mateusza. To też jest na księdzu Brownie postać wzorowana. No właśnie, i czego szuka ten ksiądz detektyw? To jest bardzo ciekawe. Pisze Chesterton tak. Cała nauka, nawet teologia, jest rodzajem wspaniałej i inspirującej opowieści detektywistycznej. Jej zadanie nie polega jednak na tym, by odkryć, dlaczego ktoś jest martwy, ale na odkrywaniu jeszcze bardziej zawiłego sekretu. Dlaczego ktoś jest żywy. No właśnie, detektywi świeccy, tacy ze świata wzięci, to oni poszukują, próbują odkryć, dlaczego ktoś jest martwy. Jak to się stało? A ksiądz detektyw poszukuje odpowiedzi na pytanie, dlaczego ktoś jest żywy. To jest ogromna różnica. No cóż, martwy to już należy do przeszłości. To już historia. Ale trzeba się zająć żywymi. To jest ważne. I wiesz, i tutaj mamy dzisiaj bohaterów tej uroczystości. Sam powiedziałeś, nie wiadomo ilu ich jest, przyjmijmy, że trójka. Trzech bohaterów, którzy są chyba największymi detektywami świata, okazuje się. Bo oni Można by było tak mniemać. Będą poszukiwać tego, co cenne. Skoro gwiazda, no to i złoto. Ale oni nie złota poszukują. Oni złoto mają. Mało tego, niosą je, żeby je rozdać, żeby je podarować. Oni szukają raczej tajemnicy życia. Szukają kogoś żywego. Szukają dziecięcia, które, jak im podpowiada intuicja i być może trochę astrologia, być może jakieś badania gwiazd im podpowiadają, że w tym dziecięciu zawiera się najgłębsza tajemnica wszechświata. I ta tajemnica to nie jest złoto, to nie jest kamień filozoficzny, to nie jest złota reguła, to jest żywe dziecko. To jest ktoś, kto jest samym życiem, jest bezkresem życia i pełnią życia.
Pierwszy z ich darów, zresztą w ogóle te dary, które oni przynoszą, są cenne. Znaczy dla nas może kadzidło i mirra dzisiaj nie ma specjalnie wartości, ale w tamtych czasach tak. To są czasy, kiedy kadzidło używa się i po to, żeby wypełnić zapachem i namioty, i potem także budowle należące do bogatszych ludzi w czasach, kiedy tak z higieną tam różnie bywa. Mirra służy do wyprawienia pogrzebu. Kadzidło uzyskuje się jako żywicę drzew, które rosną na Półwyspie Arabskim między innymi, ale w ogóle także w basenie Morza Śródziemnego, a mirra to jest coś w rodzaju takiego mazidła uzyskiwanego z owoców krzewu mirry. Kadzidło służy do celów kultycznych, a mirrę używa się między innymi do jakoś zaprawiania czy nawet balsamowania zwłok. Te trzy dary pokazują na Jezusa jako króla, a złoto to jest metal królewski, ozdoba królewskich głów, korona wykonana jest ze złota. Mirra oznacza czas, kiedy Jezus będzie umęczony, kiedy umrze, kiedy będzie pogrzebany. Zresztą przeczytamy potem w Ewangelii, że Józef z Arymatei i Nikodem przynieśli 100 funtów mieszaniny mirry i aloesu, a kadzidło to jest symbol, znak wyznania wiary w bóstwo Chrystusa. Tak, złoto. Złoto jest najczęściej wymienianą substancją w Biblii. To teraz taka mała notka będzie encyklopedyczna. 400 razy pojawia się złoto w Biblii. Więcej razy niż kamień, niż jakiś tam żelazo, brąz, niż jakieś drewno, kamień, marmur, cokolwiek. Złoto jest najczęściej wymienianą taką substancją w Biblii. Wtedy jeszcze nie ma jakiejś tam chemii systematycznej, nie ma rozróżnienia metale, jakieś niemetale, gazy i inne substancje, ale ono jest od niepamiętnych czasów cenione najbardziej, wtedy jeszcze. Dzisiaj są substancje oczywiście droższe od złota.
Złoto jeszcze chyba nie do końca jest znane Abrahamowi, który wędruje tam z Bliskiego Wschodu do Egiptu, gdzie dopiero styka się ze złotem. Abraham jak kupuje pieczarę Makpela na grobowiec dla siebie i swojej żony, to jeszcze płaci srebrem. Egipcjanie znają złoto. Świątynie egipskie opływają złotem, są złote posągi, złote posążki w domach bóstw domowych i stamtąd także Żydzi chyba czerpią wiedzę na temat obróbki, przeróbki złota, bo kiedy wychodzą na pustynię, kiedy uciekają do ziemi obiecanej, już wyprowadzają skarby, a nawet w pewnym momencie, jak Mojżesz będzie przebywał na górze Synaj, to Abraham zrobi zrzutkę wszystkich ozdób, precjozów, biżuterii, żeby odlać cielca ze złota, któremu będą się kłaniać, bo przestali wierzyć w Pana Boga. Co ciekawe, w tej zbiórce wezmą udział tylko mężczyźni, którzy też wtedy nie stronią ozdób w rodzaju jakichś tam pierścieni czy kolczyków. Kobiety nie dadzą i przez to Pan Bóg pobłogosławi im bardziej. To zostanie w jakiś sposób szczególnie podkreślone w Pięcioksiągu, że to mężczyźni dokonali tej zdrady właśnie. No i potem złoto rzeczywiście będzie także w świątyni Salomona, w świątyni Heroda będzie ta świątynia, którą ogląda Jezus, którą podziwiają, zachwycają się apostołowie, ona będzie przykryta złotem. Będą nawet ludzie mówić, że to złoto jest więcej warte niż sam przybytek, o czym też Jezus wspomina w Ewangelii. I samo złoto użyte do budowy czy przyozdobienia świątyni w Jerozolimie będzie właściwie więcej wartało niż cała ta budowla razem wzięta. Tak, złoto jest także takim motorem, jak już też wspomniałeś, napędzającym naukę, bo twierdzenie Archimedesa się wzięło przez złoto. To, że dzisiaj statki pływają, że wiemy, że ciało zanurzone w wodzie pozornie traci na ciężarze tyle, ile waży woda wyparta przez to ciało. To dlatego, że Archimedes miał sprawdzić, czy korona jego króla jest wykonana ze złota, czy jest oszukana srebrem. Bo tak mówiąc najprościej, tam pomierzył, pobadał ciężar właściwy, zanurzając w wodzie właśnie tę koronę i czyste złoto, co do którego miał pewność, okazało się, że korona była fałszywa. On dzięki temu mógł ułożyć to swoje twierdzenie, słynne twierdzenie Archimedesa. Próbowano wynaleźć kamień filozoficzny, czyli takiego sztucznego Midasa, który cokolwiek się dotknie, drewna się dotknie, to wszystko się zamieni w złoto. Tego kamienia do dzisiaj się nie udało wynaleźć, ale wszystko przed nami, możemy próbować. Natomiast przy okazji odkryto większą część tablicy Mendelejewa i posunęła się znacznie chemia i trochę fizyka naprzód. Chociaż o mało przez te eksperymenty za sprawą niejakiego Kaliostra Wawel nam się nie spalił, bo tam też była taka pracownia alchemiczna i królowie jeszcze w czasach jagiellońskich próbowali rzeczywiście też zainwestować w to poszukiwanie złota właśnie takie intensywne. No i mamy złoto w kościele. No to zresztą widać po nas, bo dzisiaj ubraliśmy sobie złote ornaty.
Złoto w kościele to nie jest tak jak na tym słynnym filmie, że złoto złote, a skromne, tylko właściwie ma taką rzeczywiście ciekawą wymowę. Znaczy tego złota w kościele dzisiaj jest bardzo niewiele w porównaniu z tym, co było w świątyniach pogańskich i potem pierwszych świątyniach chrześcijańskich. Wystarczy, że pojedziemy do Włoch, do Rzymu, na Monte Cassino, to zobaczymy wtedy, ile złota może być w kościele. Tutaj u nas w Jasienicy jest, delikatnie mówiąc, dość skromnie. Ale po co nam to złoto w kościele? Dlatego, że złoto jako taki metal, który w zasadzie nie podlega zniszczeniu, nie działają na nim kwasy, ani jakieś tam inne mechaniczne uszkodzenia też są bardzo, bardzo właściwie obce złotu. Złoto kojarzone jest z niebem, z boskością, z doskonałością. Bardzo często złoto pojawia się na obrazach. No, popatrzcie, moi drodzy, na ikonę Matki Bożej, Nieustającej Pomocy, tam w ołtarzu w południowej części transeptu. Tło jest złote. Co to znaczy? To jest okno do nieba. Otwarło nam się w niebie okno i my widzimy Matkę Bożą, a za nią, za plecami jest tu niebo po prostu. To tło to jest niebo. No, dlatego jest złote. Jak będziecie wychodzić z kościoła, rzucicie okiem, na chórze wisi kopia naszego dawnego tryptyku jasienickiego, który jest teraz w muzeum w Katowicach. I tam też te postaci Matki Bożej, tych świętych tam Urszuli, Katarzyny, Małgorzaty, one też są na złotym tle, wyłaniają się z nieba. Złoto jest kolorem niebiańskim. Jeżeli malujemy świętych czy rzeźbimy świętych, bardzo często nad ich głowami umieszczamy także nomen omen aureole, bo aurum to jest złoto po łacinie, czyli złoty krąg, który pokazuje, że oni zostali wzięci do nieba, uświęceni niebem. Stąd mają te złote krążki nad głowami, to jest taki wyróżnik, to złoto kółko ich niebiańskości. Mamy złoto w szatach liturgicznych przywdziewanych w największej uroczystości i również mamy oprócz tam jakichś złotych artefaktów, elementów, wystroju. Także bardzo ważna rzecz jest taka, że tabernakulum, czyli miejsce, gdzie przechowuje się chleb aniołów, Eucharystię, ono też jest złote, w środku jest złote. Żeby przechowywać Eucharystię, można to robić w jakichkolwiek naczyniach, byle wnętrze było złote. Także te cyboria, te puszki, kielichy, w których trzymamy komunię świętą, odprawiamy mszę świętą, one w środku są złote. Monstrancja, w której robimy wystawienie, ukazujemy Pana Jezusa, jest złota. Znaczy, dokładnie rzecz biorąc, żeby ktoś nie myślał, to jest tylko co najwyżej pozłocone. To bardzo cienką warstwą złoto jest metalem kowalnym i rozciągliwym, więc mikronowej grubości warstewki można używać do pozłacania. To tam jest zrobione z jakichś stopów, z brązu, z cyny, nie wiadomo z czego. Wyzłaca się je, czyli trochę tak jakby maluje złotem, ale ta powierzchnia, która bezpośrednio styka się z najświętszymi postaciami, według przepisów liturgicznych powinna być taką złotą powłoką, więc wartość w gruncie rzeczy tych mebli czy naczyń nie jest jakaś oszałamiająca.
Ale chodzi o to, żeby fizycznie sama ta powierzchnia oddawała niejako szacunek i cześć dla postaci, które przechowuje. Więc są takie ślady tej dzisiejszej Ewangelii, także może nie tyle w naszym codziennym życiu, ale tutaj w Kościele, w liturgii, w której uczestniczymy.
Tak, Jacku, po twoim erudycyjnym wykładzie wracamy do wątku detektywistycznego. Wątek detektywistyczny. Trzeba by było zapytać, kto to jest detektyw. Otóż to jest ktoś, kto jest bardzo wrażliwy na to, co daje do myślenia. Bardzo ważne. To, co daje do myślenia. Złoto nie daje do myślenia. Złoto raczej budzi żądzę. Za czasów gorączki złota mówiono auri sacra fames, przeklęta żądza złota. Złoto budzi żądzę, ale nie daje do myślenia generalnie. Co daje do myślenia? Przed czym zatrzyma się chrześcijański detektyw? Życie. To ono daje do myślenia. I rzeczywiście przytoczę jeszcze fragment tego cytatu z Chestertona. Cała nauka, nawet teologia, jest rodzajem wspaniałej i inspirującej opowieści detektywistycznej. No i był taki teolog detektyw w XI wieku, który napisał rozprawkę Cur Deus Homo. Dlaczego Bóg stał się człowiekiem? Oto jest to, co daje do myślenia. To jest dopiero wydarzenie. No właśnie. I dzisiaj mamy tych wspaniałych detektywów, powiedzmy, że trójkę, którzy właściwie też są niesieni tym, co daje do myślenia. Tym dziecięciem, które jest Bogiem. I prawdziwym Bogiem, i prawdziwym człowiekiem. To daje do myślenia. Wiesz, gdzieś ktoś powiedział tak, że demokratą nie jest się przez to, że się raz na 4 lata głosuje. To jest za mało, żeby być demokratą. Chrześcijaninem nie jest się przez to, że się chodzi do kościoła. To jest za mało. Kiedy człowiek staje się chrześcijaninem? No właśnie, czy wtedy, kiedy do kościoła chodzi nawet regularnie, nawet bardzo często? Otóż nie. Okazuje się, że chrześcijaństwo jest specyficznym rodzajem poszukiwania, jest specyficzną aktywnością, bo sama aktywność tego chodzenia do kościoła nie wystarcza, nie wyczerpuje bycia chrześcijaninem. Ona dopiero zapoczątkowuje pewną inną aktywność. Jaką? Szukania życia.
Dlaczego ktoś jest żywy? To interesuje chrześcijanina. Albo jeszcze inaczej. Jeżeli ktoś jest detektywem chrześcijańskim, to on będzie szukał tego, co wydaje się być zupełnie nieobecne. Na przykład prawego człowieka w przestępcy i zbrodniarzu. Tam w nim jest prawy człowiek, gdzieś głęboko uśpiony i trzeba go dotknąć, trzeba go obudzić, pomimo tego, że wydaje się, że go tam nie ma. I to jest aktywność chrześcijańskiego detektywa. Wiesz, można by było powiedzieć, chrześcijański detektyw znalazł kamień filozoficzny, którym jak dotknie drugiego człowieka, to go ożywi. To jest Jezus Chrystus. To jest kamień filozoficzny dla chrześcijańskiego detektywa. Bo ten kamień rzeczywiście jest w stanie ożywić nawet martwego. Nawet takiego, który zdawałoby się moralnie jest już trupem, jest zupełnie bez życia. I myślę, wiesz, że to jest to, czego nas uczą dzisiejsi bohaterowie tej uroczystości, że to, co daje do myślenia, to jest to, co żywe, a jeszcze bardziej daje do myślenia pełnia życia. Pełnia życia wpisana w maleńkie dziecko, które pojawiło się z nieprzejrzanych zamysłów Boga.
Będą detektywami Józef i Maryja, kiedy będą szukać 12-letniego Jezusa, gdy zginie w świątyni, gdzie się zagubi, będą rozpytywać, gdzie on jest. Będą detektywami kobiety, które pójdą szukać Jezusa po zmartwychwstaniu i usłyszą od aniołów, czemu szukacie żywego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Także te pasje detektywistyczne, okazuje się przynajmniej w Ewangelii, potem są zaraźliwe. A ja powiem tak już konkretnie to, o czym mówiłeś na końcu, że to poszukiwanie żywego człowieka, myślę, że jest takim wezwaniem, powołaniem każdego z nas. I to nie chodzi o to, żebyśmy dzisiaj wszyscy pozakładali agencje detektywistyczne i bawili się w Krzysztofa Rutkowskiego, bo to i śmieszno, i straszno zarazem, ale myślę, że chodzi jeszcze o coś innego. I tu przypomina mi się taka, wiesz, opowieść, którą znam, gdzieś tam kojarzę z dzieciństwem, jak to ci trzej mędrcy wędrowali ze wschodu od oazy do oazy przez pustynię, na nocleg przybywali do kolejnej oazy i pewnego wieczoru, kiedy już w namiocie Zjedli wieczerzę, wyszli przed namiot, patrzą na niebo, a tu im zniknęła ta gwiazda, co ich prowadziła. O matko, no i teraz w którą stronę iść jutro rano, jak gwiazdy nie ma. Co się stało z gwiazdą? No i tak zaczęli biegać, szukać tam w książkach wszystkich, gdzie ta gwiazda to dzisiaj, czy mogła gdzieś zniknąć, czy mogła gdzieś na chwilkę przygasnąć, czy sobie poszła już spać, co się stało. I wtedy jeden z nich sobie przypomniał, że oni zjedli wieczerzę, już się do spać kładli, a zapomnieli napoić swoje wielbłądy. No i zebrał się szybciutko, wziął jakieś tam wiaderko, poszedł do tego źródełka, przy którym ta oaza cała tam wyrosła, nabrał wody. Kiedy stanął przy pierwszym wielbłądzie i podsunął pod pysk to wiadro z wodą, zobaczył, że ta gwiazda jest, odbija się w lustrze tej wody, w tym wiaderku. I to jest taka historia, która pokazuje, że Pana Jezusa znajduje się w człowieku, w którym, czy w ogóle w stworzeniu, którym możemy, powinniśmy okazać miłosierdzie. Potem na koniec Ewangelii Świętego Mateusza Pan Jezus powie: wszystko, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych moich najmniejszych, mnieście uczynili. Myślę, Leszku, że na koniec, jeżeli rzeczywiście my chcemy się pobawić w detektywów i poszukać Pana Jezusa, to nie musimy jakoś strasznie chodzić gdzieś, szukać, rozpytywać, kopać jak poszukiwacze złota, wypłukiwać jakieś kamienie z potoków rwących, ale wystarczy rozejrzeć się wokół, bo Pan Jezus nam mówi, co uczyniliście jednemu z tych moich najmniejszych, mnieście uczynili. Czyli Pan Jezus to jest ten najmniejszy, najbardziej w potrzebie człowiek, który jest koło nas. Więc w ten sposób okazuje się, że skutecznym detektywem ze sukcesami w kwestii poszukiwania Jezusa może być każdy z nas. Szansa w naszych rękach.
No i na to powiem amen.